Siemanko, a teraz pokazujemy Wam nasz kochany Explorer w wersji klasycznej.
Dzień dobry, wita Explorer wersja musztardka z szarym. Przepiękny. Chyba go biorę, bo jest ładny.
I ja za to mam ciemne szarości, nie jest to mój kolor do końca, ale myślę, że dla kogoś, kto lubi takie klasyczne stylówki, jak najbardziej.
Idziemy w szary. Tym razem melanż, stal plus jasny szary. To jest mój kolor.
Tutaj teraz kolor Ice Coffee jest przepiękny. Nauczyłam się tej nazwy, bo mi Agata kazała. <laughs> Jest genialny. Zerknijcie, proszę.
Kochacie ten kolor, no to musi wiedzieć dziewczyna, co mówi. No i kochacie również butelkę. To jest, słuchajcie, butelka. Jak zwykle, wasza ukochana Explorer to też jest nasz hit od dawien dawna i się w ogóle nie nudzi.
A teraz mamy taki odcień morski, przepiękny, również z bliska do tej czerwieni. No idealnie.
A ja mam wersję, słuchajcie, dla kogoś, kto ma bardzo dużą głowę. Mamy czapkę Explorer, która jest ogromna, zobaczcie to. Także jeżeli macie kogoś, kto ma naprawdę dużą głowę i szuka klasycznej czapy, to jest naprawdę to, polecam.
A teraz mamy takie bordo z granatem. Także jak Wam się podoba ten kolor? Ja myślę, że jest bardzo ciekawy. Róbcie screenshota, ślijcie nam i kupujcie.
Wita Was wersja melanżu ze śliweczką. Proszę bardzo.
I lecimy z kolejną śliwką, ale takim bardziej z ice coffee odcieniem.
Z Ice Coffee.
Kurczę, no już naprawdę pasuje mi ten kolor. <laughs> Co nie? <laughs> Fajnie.
Ja mam też kolejną, która mi pasuje, to są też moje kolory. Mam sama taką czapkę, tylko inny model, czyli nasz Bubblegum, który również jest na stronie, czyli włóczka pomieszana z kwarcowym różem. Piękność, piękność, piękność.
Lecimy z takim kwarcowym różem pięknym. <laughs> Co myślicie? Prosta, klasyczna.
Kwarcowy róż cały czas z nami, tylko że w tym momencie w wersji z jeszcze inną włóczką, taką melanżowaną.
I lecimy w czernie. Czernie, szarość, ale taki lekki melanż, przełamanie. Jak dla mnie zajebiście.
A ja mam też czapeczkę, która jest na stronie. To jest czarna perła połączona z czarnym, czyli mamy czarną czapkę, ale z taką fajną nutką, że nie jest nudno. No i jak dla mnie jest przepięknie, pasuje każdemu, wiadomo.
I czerwień! Jak Wam się podoba ta stylóweczka w ogóle? <laughs> Idealna czerwień, po prostu przełamana tutaj ciemniejszym odcieniem, także prezentuje się idealnie. Jeszcze Wam pokażę od tyłu.
Też wjeżdżam z czerwonym, tylko trochę ciemniejszym. Tutaj mamy bordo i czerwony z kolorową meteczką. A co? Nie wszędzie musi być skórka.
I wjeżdża jesień, czyli nasz sezon, piękna jesień przełamana, ciemniejsze tutaj odcienie jeszcze. Jak Wam się podoba? To jeszcze pokażę od tyłu.
Pięknie. A ja mam jesień połączoną z jesienią. Jedna sztuka, duża czapka znowu, czyli jak najbardziej męska, albo dla osób, które nie chcą, żeby ich obciskało.
<laughs> A ja Wam zaprezentuję teraz też jesień, ale połączona z musztardką, czyli taka bardziej jaśniejsza wersja. Bardzo fajnie się zawija, rozjaśnia. Wygląda genialnie.
No i wchodzimy w niebiesko-zielenie. Tutaj będziemy miały cztery wersje. Ta włóczka, która jest cieniowana, jest podstawą i do tego mamy dołączone różne kolorki. Tutaj jest dołączony nasz nowy niebieski.
A tutaj mamy bardziej, więcej trochę musztardki, także też takie jaśniejsza kombinacja.
A tutaj mam dołożoną trawę. Trawa po drugiej stronie płota. Proszę bardzo.
I ostatnia wersja w takich bardziej niebieskich odcieniach. <laughs> Dziękujemy.